Passenger announcement, this is the last and final boarding call for all passengers travelling to Dublin on Ryanair service F R four four three. Please proceed immediately to gate thirty-two.
Jesteśmy Polki, ale się urodziłyśmy tutaj.
Ja jestem Polką i absolutnie z tego jestem bardzo dumna. I wydaje mi się, że każdy Polak mieszkający za granicą powinien mieć tą świadomość, że jest wizytówką naszego kraju.
Nie jest, serce nie jest rozdarte, dlatego że ja jestem, jestem Polakiem, stuprocentowym Polakiem mieszkającym w Nowej Zelandii.
Urodziłam się w Łodzi.
Tęsknota za krajem jest nadal wciąż i myślę, że zawsze będzie.
Tak, czuję się Polką, bo rodzice przekazali tradycję i pozwolili mi właśnie, żebym nauczyła się ten język od małego i ja czuję się Polką.
Tęsknicie za Polską?
Absolutnie tak.
Życzyłabym, żeby Polacy tak dużo nie plotkowali.
Podcast Jestem z Polski. Rozmowy z Polonią. Gorąco zapraszam, ksiądz Mariusz Sokołowski. Halo, halo, czy Państwo mnie słyszą? Mam nadzieję, że tak. Witam, witam, witam serdecznie. Au, au, Australia. Tak, witam Państwa po, po, po Polonia. Witam Państwa <laughs> bardzo serdecznie. Tak sobie na początek zażartowałem. Państwo mnie znają, ja jestem ksiądz Mariusz Sokołowski. Przedstawiłem się w tej zajawce, w tym intro na samym początku. Znacie mnie też z podcastu Mapa. Ten podcast jest nieco inny. Też będziemy wędrować po świecie, ale nie będę opowiadać o różnych krajach, kontynentach, tylko będę spotykać się z Polakami, z Polonią, tymi, którzy mieszkają poza naszą ojczyzną ukochaną Polską. Wiedzą Państwo, że dzisiaj po świecie migruje, w świecie migruje dwieście milionów ludzi, w tym około dwudziestu milionów Polaków. To jest połowa naszego kraju, prawda? Zobaczcie, czterdzieści milionów około zamieszkuje naszą ojczyznę, mieszka w granicach Polski i jeszcze dwadzieścia gdzieś na różnych kontynentach. To jest dziesięć milionów Polaków tylko w samych Stanach Zjednoczonych, w U S A, gdzie milion mieszka, około milion w samym Chicago, które określane jest też jako stolica Polonii. Niemcy to dwa miliony Polaków, kilkaset tysięcy Polaków mieszka w Wielkiej Brytanii, szeroko rozumianym tym miejscu, bo oczywiście mówimy też o Irlandii Północnej, mówimy o, o Szkocji i Walii.
No to jest kawał, kawał pewnej historii, którą też niosą ze sobą Polacy, bo od wielu, już wielu lat emigrują. Nas oczywiście interesuje ta Polonia obecna, współczesna. Z tymi Polakami w różnych krajach świata spotykałem się i chcę, żebyśmy, słuchając ich, poznali ich historię. Dlaczego wyjechali, co ich do tego skłoniło, czy to była dobra decyzja, czy tęsknią, jak widzą swoją przyszłość, czym dla nich jest Polska, czy mogą określić siebie dzisiaj jako patriotami. O tym będą te podcasty. Jestem z Polski. Słuchasz podcastu Jestem z Polski. Rozmowy z Polonią. Jan Paweł drugi powiedział kiedyś, jest prawdą, że Polaków można znaleźć na wszystkich kontynentach i prawie wszystkich krajach świata. Taki jest już, można powiedzieć, nasz los, nasze posłannictwo, żebyśmy byli wśród ludów świata. I to jest prawda. Gdzie nie ma Polaków, gdzie Polacy nie są rozpoznawalni. Kiedyś oczywiście, pamiętacie pewnie, jeżdżąc za granicę, kiedy się przedstawialiśmy, skąd jesteś, where are you from? Mówiliśmy z Polski, from Poland. To słyszeliśmy, o, o, Polonia, o, Walesa, Lech Walesa, o, John Paul the Second, John Paul the Second, Johannes Paulus, albo Giovanni Paolo secondo, Juan Pablo secondo, prawda? Dzisiaj jeszcze oczywiście do tego grona dołącza nazwisko Lewandowski, niewątpliwie dzisiaj chyba najbardziej rozpoznawalny Polak w świecie, który też jest emigrantem, bo w większości mieszka jednak poza Polską, mieszka w Niemczech. A ja Państwa dzisiaj zapraszam do Australii. Będziemy rozmawiać z małżeństwem, właściwie z rodziną państwa Zielińskich, którzy mieszkają w Adelaidzie. Będzie to spotkanie w klimacie jeszcze bożonarodzeniowym. Gorąco Państwa zapraszam na pierwszy odcinek podcastu Jestem z Polski, rozmowy z Polonią. To wy jesteście Polki czy Australijki?
Jesteśmy Polki, ale się urodziłyśmy tutaj.
Siostra się zgadza z tym?
Tak.
Jak będzie jakiś przyszły mąż, a na pewno będzie, to będzie Polak czy Australijczyk, czy nie wiadomo?
Polak.
Jakiś Piotrek albo Krzysiek pewnie, co?
No nie wiem, ale no ja chcę mieć Polaka, bo ja chcę utrzymać kulturę i tradycję polską.
A gdyby się jakiś znalazł Steven albo John, Australijczyk, też by było dobrze, czy nie?
By było źle.
Kiedy myślimy o Australii i o Polonii, która mieszka w Australii, to kojarzy nam się, że tutaj mieszka bardzo wielu Polaków, którzy w większości są tymi, którzy przybyli tutaj w czasie Solidarności, więc dzisiaj mają powiedzmy po sześćdziesiąt, pięćdziesiąt parę lat. Ale nie do końca tak jest, bowiem dzisiaj ja i wszyscy radiosłuchacze możemy gościć u młodych Polaków, u młodej rodziny państwa Zielińskich. Bardzo serdecznie państwa witamy, a jednocześnie pozdrawiamy wszystkich radio, radiosłuchaczy. Skąd taki pomysł na wyjazd do Australii?
Dorota, mam na imię Dorota. No, przyjechałam spontanicznie odwiedzić koleżankę. Pobyt miał być bardzo krótkotrwały, trzy miesiące, z trzech miesięcy zrobiło się ponad dwadzieścia dwa lata.
Jest pani zadowolona?
Tak, dlatego że mam wspaniałego męża i piękne dzieci. Jakkolwiek tęsknota za krajem jest nadal, wciąż i myślę, że zawsze będzie.
Języka polskiego nie zapomniała pani.
No nie można zapomnieć języka własnego serca. Wręcz przeciwnie, trzeba go kultywować i, i promować, a nie zapominać tożsamości, skąd człowiek się pochodzi i, prawda, skąd są jego korzenie.
Małżonka wyjechała tutaj na chwilę, ale pana historia jest zupełnie inna. Pan wyjechał tutaj dużo, dużo wcześniej i wcale nie na wycieczkę.
Mam na imię Marcin. Ja wyjechałem jako dzieciak i po dziesięciu latach moi rodzice stwierdzili, że wrócą do Polski, a ja zostałem. Dostałem się na studia, no i jeszcze jestem. <laughs>
To już będzie ile lat?
Tutaj w Australii jestem trzydzieści osiem lat.
I również język polski perfekcyjnie cały czas został zachowany i jest praktykowany.
Był, było gorzej, jak byłem na studiach, nie, nie było Polaków, nie miałem jeszcze, nie miałem żony Polki i łatwiej się, łatwiej się po angielsku rozmawiało. Ale teraz mam żonę Polkę, dzieci muszą się uczyć swojego języka, więc w domu rozmawiamy po polsku.
Podoba wam się język polski?
Jestem Ola i tak, podoba mi się.
Ty też mówisz po polsku?
Tak, mam na imię Monika i mi się bardzo podoba polski.
A Polska? Byli, byłyście kiedyś w Polsce?
Tak, gdzieś około dziewięciu razy czy coś. No i się bardzo podoba. Byliśmy w Licheniu, w Toruniu, tam, no, u babci, u dziadka. No, jest bardzo fajnie, bardzo mi się podoba.
Na święta kiedyś w Polsce byłyście też? Na święta jakieś Bożego Narodzenia czy Wielkanoc?
Nie, nigdy nie byłyśmy.
A wiecie, że w Polsce na święta Bożego Narodzenia bywa śnieg i zimno? Możecie to sobie wyobrazić? Dzieci w Polsce nie mogą sobie wyobrazić, że w Australii nie ma śniegu, że jest lato, a tam śnieg. Chciałobyście takie święta przeżyć?
No, z jednej strony tak, ale z drugiej nie, bo tak już o trzeciej jest bardzo ciemno i już nie, nie ma zabawy o trzeciej na dworzu.
Do Polski jak jedziecie, to macie tam swoich kuzynów, kuzynostwo jakieś, tęsknicie do nich?
Tak, mamy jedną kuzynkę i tam parę, no, tu dosyć sporo rodziny. No, tęsknimy za nimi, bo nie mam nikogo oprócz jednego dziadka tutaj, no.
Dzieci świetnie mówią po polsku, to zasługa mamy pewnie.
A ja myślę, że nie tylko. No mój mąż też nad nimi pracuje, także czytamy po polsku jak najbardziej. Elementarz już był od razu czytany od najmłodszych lat. Tak, mówimy, rozmawiamy, czytamy, oglądają filmy, bajki po polsku jak najbardziej, bo jeżeli jedziemy do Polski, tak jak one mówią, jak może nie co roku, co drugi rok, no to muszą się porozumiewać z członkami rodziny. Bo ja sobie nie wyobrażam, gdyby nie mogły rozmawiać we własnym, właśnie w naszym języku z najbliższą rodziną, z dziadkami, prawda, z wujkami, z kuzynostwem, no to byłby dramat.
Tak mają za darmo dwa języki.
No to zdecydowanie. Tak, jak się urodziły, to, był, to właśnie mieliśmy problem, bo jak szły tutaj do przedszkola, nie mówiły nic po angielsku, a za to mówiły perfekt po polsku i mam nadzieję, że to w nich pozostanie.
Tutaj w Adelaide, gdzie jesteśmy, gdzie Państwo mieszkają, mieszka trochę Polaków i macie też polski kościół. Dla was to jest cenne, cenicie sobie to, bo macie też australijski, ale chodzicie do polskiego, to ważne?
Bardzo ważne. W polskim kościele msza jest inna, jest inny klimat, inna atmosfera. W australijskim kościele jest tak bardzo szybko, nie jest aż tak bardzo zorganizowany, dużo mniej się śpiewa, jest kompletnie inaczej. W, w polskim kościele czujemy się, jest, jest bardziej tak, jak powinno być.
Dla pani polski kościół jest ważny też, cenny?
O, bardzo. Myślę, że właśnie dzięki, przede, właśnie też ogromna zasługa języka polskiego u dzieci to jest właśnie Kościół. Bo tak właśnie zupełnie nieświadomie, znając tyle pieśni, gdzie one, no dużo śpiewamy w domku, to nie są tylko kolendy, ale te wszystkie pieśni w ciągu całego roku, to jest tak bogate słownictwo i czasami śpiewają psalmy, czy mam nadzieję, że z czasem będą czytały Pismo Święte. I ta świadomość przynależności do takiego, że jest to nasze środowisko społeczne, że jesteśmy jakąś tam grupą, to jest naprawdę, to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. I to jest ogromna wdzięczność, że mamy ten kościółek, że, że jest to w naszym ojczystym języku i tak jak mąż powiedział, jest to zupełnie inna atmosfera. Inaczej to odbieramy, jakbyśmy byli u siebie. Jest to taka spontaniczność I tak, naprawdę zupełnie inaczej. Także jesteśmy bardzo za to wdzięczni, bo myślę, że duży wkład przez to, że dzieci mówią dobrze po polsku, jest to, że regularnie chodzą i uczestniczą i śpiewają. I to jest piękne.
Właśnie śpiewacie po polsku. Lubicie śpiewać w języku ojczystym, w języku polskim, kolendy?
Tak, uwielbiamy.
No tak, bo to jest inne, bo jak się na przykład po angielsku śpiewa, to jest to inaczej, bo po prostu ja rozumiem je lepiej po polsku. To jest jakby bardziej do mnie takie, no tak, bardziej do mnie trafia.
Do Polski kiedyś wrócicie? Czy nie? Jak to będzie? Jakieś takie myśli były o powrocie? Pan tutaj od, od dziecka właściwie, więc może takich decyzji nie ma. Ale czy kiedyś myśleliście o tym?
Tak, myśleliśmy o tym i nawet patrzyliśmy. Ja poszedłem w Polsce dowiedzieć się, jak tam ze studiami uznawania mojego, mojego dyplomu, ale to jest trochę niemożliwe. Ale na emeryturę na pewno wrócimy. <laughs>
Mąż chce wrócić na emeryturę, przynajmniej tak mówi, a małżonka?
No, ja myślę, że jeżeli mąż by wrócił, to bardziej ze względu na mnie, bo ja mam nadal ogromną tęsknotę. I zawsze się łudziłam, że to mija z czasem. Ale spotykam ludzi, którzy naprawdę są tutaj po sześćdziesiąt lat w Australii, bo znam takich, i mówią, że nigdy im to nie minęło. Także myślę, że zawsze będzie ta ogromna tęsknota i zawsze człowiek będzie, myślę, z wiekiem robił się coraz starszy i będzie chciał powrócić, jakkolwiek wszystko nie ukrywajmy. Z czasem dużo też zależy, gdzie są dzieci, jakim się ułożą losy, gdzie one będą, bo tak naprawdę potem żyje się tylko i wyłącznie dla dzieci, dla wnuków, o ile Bozia da, jeżeli dożyjemy, bo nie wiadomo, co jest nam dane. Na pewno chcielibyśmy być wśród swoich, spędzać z nimi święta, różne uroczystości, um, być z nimi.
Ale wielu na pewno wam znajomych, no nie wiem, tak myślę, zazdrości. Mieszkacie w Australii, wow, jeszcze w Adelaidzie, tam jest bardzo ciepło i, i możecie na delfiny patrzeć, czasami zobaczyć z daleka rekina na pewno, no i kangury oczywiście, misie koala. To jest powód jakiś na pewno do zazdrości. Nie, be, nie byłoby żal zostawić wam tego wszystkiego tutaj, bo Australia jest piękna przecież.
Tak, Australia jest piękna oczywiście. Jakkolwiek wszystko jest fajne z dystansu i zawsze wszystko fajnie wygląda po drugiej stronie płotu. Um, ale myślę, że imigracja to jest ogromne wyrzeczenie i trzeba mieć niesamowitą, silną psychikę, bo mało kto się do tego nadaje. I myślę, że procentowo, bo um, właśnie mąż ma klinikę, jak rozmawiam z ludźmi, którzy Polakami, to osiemdziesiąt procent mówi, żeby wróciło albo by nigdy nie wyjechało. Bo um, ja uważam, że człowiek powinien być tam, gdzie się urodził, e, powinien tam, gdzie się wychował, tam, gdzie są jego korzenie. E, Sytuacje są różne i polityczne, i rodzinne, ale zawsze człowieka ciągnie do swoich kątów.
I nie wiem, może, może faktycznie, może kiedyś zmienię zdanie i będę miała inną opinię, ale no tak, chcielibyśmy bardzo, żeby może właśnie któregoś dnia nawet córki, które są zachwycone Polską, mają dopiero jedenaście dwanaście lat, wróciły, może tam kogoś znajdą, a my wtedy za nimi. Ale to wszystko absolutnie nie jest od nas zależne.
Czas pokaże, co się po prostu wydarzy. Proszę jeszcze powiedzieć, wasze rodzinne strony w Polsce to...
No ja jestem z małej wioski Stary Dzierzgoń, sto trzydzieści kilometrów od Malborka, także jest to bardzo mała miejscowość.
I oczywiście, jeśli nas słuchają tam, to ich serdecznie pozdrawiamy.
O, jak najbardziej, zawsze.
A mąż, pan Marcin, to jakie strony rodzinne w Polsce?
Z Gdyni. Urodziłem się w Gdyni, miałem siedem lat, jak wyjechałem.
Czyli można powiedzieć Kaszub, czy nie?
Nie, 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 nie Kaszub, bo dziadek chyba z Łomży się urodził, przyjechał, a, a, a mojej mamy rodzice są ze Siedlec, pod, pod Warszawą.
Gdynia, Malbork, piękne rejony. A wam co się najbardziej, jakie miejsce w Polsce najbardziej podobało?
Ja nie wiem, wszędzie mi się podoba. Wszystko jest inne, ale piękne, tak.
Ale nie ma kangurów, ale nie ma misiów koala w Polsce. No chyba że w zoo, nie wiem, może, może są, może nie ma. Co się tobie w Polsce podoba?
Że ten kraj jest taki katolicki i bardziej więcej ludzi chodzi do kościoła i wierzy w Boga.
No proszę, no proszę. Tutaj żyje się dobrze w Australii. To jest kraj zamożny, dobrze się, się zarabia, prawda? A, a z tym wychowaniem, tak jak powiedziała córka, katolickim nie zawsze jest tak idealnie. A chcielibyście?
O tak, jak najbardziej. Myślę, że w tych krajach właśnie bogatych, bo tak Australia, myślę, jest zaliczana, zachodnich, no wchodzi tak jak wszędzie, prawda? Jest bardzo ciężko wychować dzieci w kraju bogatym w dwudziestym pierwszym wieku, gdzie jest ta tolerancja i trzeba, prawda, liczyć się i, i tolerować to, co normalne jest uznawane za nienormalne. I jest to dla nas na, na pewno ogromne wyzwanie, szczególnie w czasach, w jakich żyjemy. Myślałam, że nigdy tego nie dożyję, ale jest jak jest. Jest fajnie, jest bardzo dobrze, jest dużo plusów. Jakkolwiek jest dużo rzeczy, które na pewno chcielibyśmy zmienić, czy z którymi nie do końca się zgadzamy, ale jest jak jest. Także myślę, że tylko dając przykład, no, własną osobą, będziemy mogli im przekazać pewne wartości, które niestety są zacierane, wręcz z którymi się nikt nie liczy. I wchodzą rzeczy, tak jak powiedziałam, które są praktykowane czy tolerowane, które są dla nas po prostu wręcz niedopuszczalne. No ale to jest dwudziesty pierwszy wiek, prawda? Demokracja, tolerancja, możemy to nazwać jakkolwiek tam ludzie sobie życzą, ale Nie do końca się z tym zgadzamy, naprawdę.
Ale są też na pewno dobre rzeczy, takie pozytywne, które nam się podobają w Australii. I jeśli się zdarzy, że kiedyś, kiedyś tam wróci do Polski, co na pewno chciałby pan przeszczepić z gruntu australijskiego na polski?
Tutaj ludzie są bardzo zrelaksowani. Tutaj tak naprawdę, z tego co ja widzę, w Polsce moja mama prowadzi firmę, biurokracji dużo więcej, ciężej pracuje, dużo, dużo więcej godzin. Tutaj w Australii jest, robi się ciężej, ale, ale jest dużo łatwiej.
Czyli taki spokojny tryb życia po prostu.
Spokojny tryb życia, można normalnie, można normalnie, godnie żyć i nie trzeba pracować siedem dni w tygodniu.
Słuchają nas teraz w Polsce. Jakie życzenia złożylibyście wszystkim, którzy nas słuchają, Polakom?
No na pewno chcielibyśmy wszystkim życzyć dużo miłości, dużo tolerancji, ale dużo szacunku, wzajemnego szacunku, wzajemnej pomocy, cierpliwości. Um, no i wszystkiego, czego sobie ludzie życzą. Myślę przede wszystkim zdrówka i więcej optymizmu i uśmiechu na twarzy dla wszystkich Polaków.
A wy macie też takie życzenia dla radiosłuchaczy, tych, którzy w tej chwili słuchają was?
O to, aby utrzymali swoją wiarę w Boga i za to, że Jezus chodził po tej ziemi.
No, żeby no, patrzyli na życie ze szczęściem i z radością, żeby się, no, żeby pozytywnie patrzyli na wszystko, żeby się tam nie narzekali i no.
Żeby się cieszyli z, z tego, co mają, bo dużo ludzi ma bardzo dobrze, ale jednak narzeka.
Bardzo dziękuję za rozmowę. No i ostatnie moje pytanie jeszcze. Czego Państwu można życzyć jako wspaniałej, młodej rodzinie mieszkającej tutaj w Adelaide w Australii? Rodzinie, która przyznaje się do Polski, która Polskę kocha i za Polską jakoś tam tęskni. Czego wam potrzeba?
Myślę, że jedyną rzeczą, o której moglibyśmy prosić, to tylko zdrówko. Bo tak naprawdę wszystko mamy. Mamy siebie, to jest najważniejsze. Jak jest zdrowie, jest siła, to człowiek wytrwa. Pomimo różnych przeszkód i porażek życiowych, da sobie radę. Um, także tylko o to byśmy mogli, o zdrówko i o siłę, błogosławieństwo Boże, żeby nas nigdy nie opuszczało.
O to, abyśmy się wspierali i żyli razem do samego końca.
Myślę, że tylko nam potrzebne jest zdrowie, bo zdrowiem i wiarą przeżyjemy przez wszystko.
Najważniejsze jest zdrowie, wiara, żeby być razem, bo tak naprawdę mamy co jeść, mamy gdzie mieszkać. Życie jest piękne.
To był podcast Jestem z Polski. Rozmowy z Polonią. Gorąco dziękuję za uwagę i ponownie zapraszam. Ksiądz Mariusz Sokołowski.